Ale to wszystko zależy od słuchaczek, słuchaczy, od nas wszystkich, żebyśmy stanowczo podejmowali tę sprawę. A jest najnowsza okazja. Zatrzymano patriotę, księdza Jacka Międlara i przez dziewięć godzin byłego księdza, który miał dość już pewnych sytuacji, bo mu zakazano wystąpień na dwadzieścia lat i by w, na lotnisku w Londynie, rozmawiałem z nim tego samego dnia wieczorem i przesłuchiwali go tam Żydzi w, w służbie specjalnej. Tak, przesłuchiwali na temat tego, co pisze w Polsce, oskarżając go o antysemityzm i nie dopuścili go do wylądowania w Anglii, miał, gdzie miał być gościem angielskiej organizacji prawicowej i Polonii. Tu powinien być protest, tu już powinien leżeć protest ministra spraw zagranicznych. Ja apeluję do zorganizowania manifestacji przed ambasadą Wielkiej Brytanii w tej sprawie. To są rzeczy niedopuszczalne. Dzisiaj ksiądz Międlar, potem inni. Wprowadza się.
Potem Jerzy Robert Nowak.
No tak, bo mnie też zapraszają do Anglii, ale nie tylko ja. To po prostu oni się coraz bardziej rozuchwalają, tak jak było z Facebookiem, gdzie, przypomnę, narodowców wy, wykreślali nawet te apele o udział w Marszu Niepodległości. No mnie wykreślili po pół dnia, gdy się w końcu zdecydowałem być na Facebooku. Także, ale może dodam coś anegdotycznego. Na lotnisku w Tel Awiwie przez całą noc Mosad przesłuchiwał pewnego księdza, który miał nieszczęście mieć na imię Jerzy, a nazwisko Nowak. Co dowodzi, że Mosad nie jest za mądry, jeśli mnie pomyliło z jakimś księdzem. Dziękuję.
Ostatnie. Jeszcze jedno pytanko.